No witam was serdecznie. Jest to e, druga już odpowiedź na Poki Koksa. Tym razem wziął sobie do, e, do swojego grona rączka. Sorry, że tak gadam, ale no niestety nie mam innych warunków, a chcę już to zakończyć. Po prostu to jest już, powtarzam, znaczy powtarzam, no mówię teraz, że to jest ostatnia już odpowiedź. Nie chcę mi się tego kurwa toczyć, bo po prostu to nie ma sensu. Ludzie kurwa co wiedzą, to wiedzą jak to było. Ja zjebałem trochę. E, No dobra, no to oglądamy. Mam tutaj sobie rozpisane różne rzeczy, tak jak miał Poki. To sobie przejdziemy do tego od razu. Jest, nagrywa się, tak, dobra. Kto jest top dwa? Nikoczan. Jeżeli Nikoczan...
Dobra,
A.
jeżeli chodzi o to, że kto, jakby ktoś tu był inny, nas to nie obchodzi. To jest, to jest do ciebie filmik, to był filmik do ciebie centralnie, mi tu chodzi o ciebie, tak jak tłumaczyliśmy, chodzi tu o ciebie, bo zebrałeś te osoby wszystkich, żeby naprawić ten serwer.
Mhm.
To, po, to ty powinieneś również za to odpowiadać, tak? Skoro tak chcesz, żeby tak bardzo serwer działał, żeby ludzie grali, żeby go napraw- żeby go naprawić, tak? Żeby pozmieniać te rzeczy, tak?
Chcesz, napra- chcesz naprawić serwer, a psujesz y, jedną z ważniejszych rzeczy, czyli ekonomię, że kopiąc tego hajsu.
No. No chodzi tutaj w skrócie o to, że um, sobie tak rozpisałem, nas to nie obchodzi, że porównujesz to na przykład do Nikoczana albo kogoś, chodzi tylko tutaj o ciebie, czyli chodzi o to, że ja zebrałem dużo osób, tak? Bo zebrałem około dziewięćdziesiąt osób, yy, żeby ratować serwer. I Rączek powiedział, że psuje ekonomię. Psuję to w ten sposób, że nakopałem i będę to powtarzać chyba dziesięć razy, więc sobie przysłuchajcie się. Będę to powtarzać dziesięć razy, że ten hajs cały, co te dwa tysiące sześćset złotych wydałem w błoto, te tysiąc czterysta złotych dałem białemu misiowi, tak, żeby dał na bojki, a wyobraźcie sobie, ja bym teraz kopał dwie nocki pod rząd z turbodropem po Celala. Ile bym miał pieniędzy? Miałbym około tysiąc czterysta złotych plus minus. Byłoby na to samo, kurwa. Nikt by o to teraz nie płakał. Nic, żadnej korzyści z tego nie mam, nie mam nic. Koksy, yy, nie kupiłem żadnych koksów. Możecie sobie sprawdzić w vlogach po prostu serwera, bo takie pierdolenie to jest, wiecie, że ktoś zrobił coś i bez dowodów przedstawiasz, to jest popierdolone. Nie kupiłem żadnych koksów, nie kupiłem żadnych refów, nie kupiłem żadnych pereł, tylko kupiłem wieczorem w pierwszy dzień edycji trochę emeraldów. Możecie sobie zobaczyć, kurwa, to w tych jebanych logach, ile kupiłem tak naprawdę emeraldów. Wszystkie perły to mi wydropiły około trzysta pereł miałem. Nie wiem, Selala wpisywałem co sekundę. Napraw kilof tak samo. Co sekundę. W sekundę nie da się nakopać tak dużo pereł, żeby było pięć pereł przynajmniej. Cztery perły, rozumiem, jaki tutaj jest drop. Nie wiem, jaki jest drop na perły na sponsora, jeden procent, pół procenta, nie wiem. Nakopałem trzysta pereł i mnie to nie obchodzi, czy wy wierzycie, czy nie. Ja mam w to wyjebane, kurwa. Ja po prostu mówię dla siebie. Ja Tak jak to mówię teraz, tak we mnie, ja mówię po prostu prawdę. Jeżeli nie chcecie wierzyć, okej, nie wierzycie. Proste. Społeczność zgromadziłem. Tak, zgromadziłem tą społeczność i ona cały czas jest, cały czas jest i mnie popiera. Mimo że zrobiłem ten błąd, przyznałem się do tego błędu, a nie jak ty, co teraz kurwa robi drugi odcinek, żeby po prostu dalej to pierdolić. Okej, lecimy dalej.
W dwa dni.
A mam tutaj dwa dziesięć. Czemu nie zgłoszę tego? Okej.
Jak każdy o tym wie, no. W ogóle to- to jest... Ej, to jest, to jest dziwne, bo on gada, że każdy o tym wie, że on e, cheatów, e, bo skoro używasz, kurwa, cheatów i angażowałeś się w ten serwer, chciałeś go tak naprawić, to dlaczego tego nie zgłosisz najprościej mówiąc i no to jest takie trochę głupie, nie?
No. Mm. Kurde, no głupie to. Czemu nie zgłoszę tego? E, czemu tego nie zgłosiłem ogólnie? Dobra. Dlaczego tego nie zgłosiłem? Ponieważ chciałem sobie pokopać. Chciałem sobie pokopać na tym cheacie. E, no i się udało, tak. Tylko że, rozumiecie, jest to na takie dwa warianty rozbite. Jeżeli bym kopał i bym coś z tego miał, to byłbym kurwą. Sam z siebie byłbym kurwą. Teraz ja jestem trochę po prostu zawiedziony samym sobą, że to robiłem, ale kopałem i nic z tego nie mam, kurwa, nic. Kompletnie nic z tego nie mam. tysiąc czterysta złotych mógłbym nakopać w dwie nocki, tak samo kopałem dwie nocki i tak samo też zarobiłem tyle hajsu około. E, jakiej przewagi? Bo tutaj było gadane...
Oczywiście, jak tam mówi on, że no, sam na siebie, na siebie nie będzie nadawać, no to nie byłoby takiej potrzeby, żebyś sam na siebie kapował, gdybyś tego nie używał i gdybyś stworzył, zgłosił wcześniej do kawy.
Dobra, chodziło o to, że jakiej przewagi? Nie wiem, jaką przewagę, że chodzi o ten sklep, tak? Że tyle pieniędzy i w ogóle. Ja topkę sklepu nie ruszam, topki kopania też nie ruszam. Jeżeli ktoś nie chce, to proszę. To jeżeli ktoś chce, to proszę, może wbijać. Ja nie będę angażować się w to. Rączek mówi, że o C X-ach. Później tam będzie mówić o C X. Nie chcę się tego przedłużyć, bo ja nie chcę, żeby to długo trwało. Naprawdę, nie chcę tego nagłaśniać już, kurwa. Rączek mówi, że o C X-ach. Żadnych C X-ów nie nakopałem. E, ani koksów, refów, pereł, ani nic. Nie wiem. Po prostu spizy, nie? Wiesz, jakiś argument trzeba mieć, trzeba się po prostu dopierdolić do czegoś, że ja kopałem, no i po prostu trzeba powiedzieć, że ja niby kopałem C X-y, nie? Wiadomo, że ty, a jeżeli tak, tak mówisz, że ja już nakopałem te C X-y, to czemu na przykład nie powiesz tak z pizdy znowu, tak już drugi raz, kurwa, że czemu ja na przykład, czemu, czemu ja kopałem na dwóch kontach, może na trzech, a może na czterech? Ile? No ile na przykład, na ilu kontach, kurwa? No bo patrz, mówicie, że na przykład na jednym koncie, ale przecież ty, przecież ja mogłem na dwóch kontach, na trzech. No i tam mogłem C X-y kopać, prawda? Czemu nie powiedziałeś, że, nie wiem, na mulciakach sobie kopałem? Czemu? A masz na to jakieś dowody? No pewnie, że masz, nie? Yy, mówi, że lepiej, aby każdy to miał.
Tak, żeby każdy lepiej to miał, żeby wtedy e, rozgrywka była bardziej zjebana, żeby te ludzie, którzy będą kopać na tym, mieli do siebie te emeraldy, to wszystko dla siebie. A ja kurwa nic z tego nie mam i powtarzam to już chyba trzeci raz, tak jak wam mówiłem na początku, że będę powtarzał, tak samo powtarzam, nic z tego nie mam, dwa tysiące sześćset złotych w błoto, pereł miałem trzysta, tysiąc czterysta złotych dałem białemu misiowi, które y, zamienił na M, które zamieniłem na M, później na bojki. Tak samo jakbym nakopał dwie nocki, które kopałem. Powtarzam to już trzeci raz, lecimy dalej. cztery cztery cztery.
Bo, bo z tego
Aha, no nie będę tego tak kurwa robić, bo to za długo. Ciężko, abyś to usunął z paru kont. Bo zarzucacie mi, że... Czy tam zarzucasz, nie chcę mi się tego kurwa naprawdę oglądać, że z paru kont, mm, że to na parę, na paru kont po prostu dałem, że ciężko to usunąć z paru kont. No ciężko to usunąć z paru kont, jeżeli ty to nagłośniłeś. No ciężko, nie? Wiesz, no nie wiem ile tam y, ludzi to pewnie używało, z, nie wiem, z dziesięć może osób, nie wiem, nie chcę mówić. No ciężko to by było usunąć, prawda? Jeżeli y, ktoś, ktoś kurwa tego używa z twojego filmiku przyszedł. Dobra, nie będę kurwa tego nawet oglądać też już. Pokazałeś wszystkim po raz pięć trzynaście. Mm.
tego nie miał? Jeżeli ty kopiesz na tym i kupujesz dwa tysiące w jedną noc, czy tam w parę godzin, a inni gracze przez całą noc mogą wykopać sobie trzysta złotych. No,
Tak. Pokazywałem wszystkim. E, tak. Po raz kolejny to wyjebałem. E, czyli kopałem te dwa tysiące, tak? Kopałem te dwa tysiące. No czekaj, kurwa, wytnę to.
dlaczego inni mają tego nie mieć, skoro ty to, ty to masz? No, dlaczego
Dobra, sorry, jest to już. Pokazywałem wszystkim po raz kolejny, to wyjebałem. Chodzi o to, że wyjebałem ten cały hajs, wszystko wyjebałem, nie byłoby tej sprawy z nukerem. Powiedzieliście, że nie byłoby tej sprawy z nukerem, gdybym nie kopał. No wcale pięć osób by nie kopało na tym. Wy cały czas powtarzacie, że tu chodzi tylko o mnie, że ja to stworzyłem, to community i fajnie. Ale nie mówicie o tych innych ludziach, tak? Czyli jeżeli ktoś jest pokrzywdzony, yy, znaczy pokrzywdzony, jeżeli ktoś jest oskarżany, to już kolejni osoby, kolejni ludzie, którzy tak samo to robią, już mają wyjebane, tak? Ja to stworzyłem, bo to jest moja wina, bo ja community mam dobre, bo ja y, wszystkich zaprosiłem, tak? I to jest teraz tylko moja jako jedna wina, a osoby, które dalej na tym kopały, yy, to wyjebane w to, tak? Aha, i informuję cię, że prawdopodobnie też jest na to jeszcze konfig inny. Kawa tego nie do końca możliwe zrobił. Nie sprawdzałem tego, ale wiem, że możliwe, że jeszcze jest takie coś, że dalej to, to działa. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ ty nagrałeś ten film, w którym pokazujesz tego cheata, ja nie pokazałem i to teraz będzie twoja wina, jeżeli ludzie będą kopać. Ponieważ ja tego nie szerzyłem, ja kopałem sam, dałem dla siebie, z którego nic nie mam, już czwarty raz to powtarzam.
Cokolwiek,
sześć pięćdziesiąt sobie możecie przy-, przypomnieć, bo mi się nie chce tego. Kopałem, ale nic z tego nie mam, bo wyjebałem wszystko. Tak. Nie wiem, o czym to jest gadanie.
To by...
Tak, no, nie.
Jako jedyny. Nie wiem, czy wiecie, ja nie jestem jako...
Jako jedyny, no ale kurwa. Kopałeś na tych cheatach, no, nie, nie będę tego powtarzał, to co wcześniej mówiłem, także...
Tak. Kopałem na tych cheatach, ale nic z tego nie mam, bo wyjebałem wszystko. osiem dwadzieścia pięć. Co zrobiłem? Nic z tego nie mam, z mojej akcji jest dużo zalet, dużo ludzi. Nie wiem, o co tutaj chodzi.
Ciebie.
Teraz i wiesz o tym.
Nieważne, czy, czy on, czy kto inny, to, to właśnie chodzi o niego, bo on to zrobił.
Co? Teraz jeżeli ktoś uważa, O, co zrobiłem, co zrobiłem?
Sobie.
Bo kopałem, tak?
Kurwa.
Wypromowałem.
Czekaj, bo coś...
O tym Discordzie, tak?
Przyjść.
Odcinek twój. Chodzi o ten Discord? Że stworzyłem fajne community, że stworzyłem te dziewięćdziesiąt osób i co, i teraz nic z tego nie mam? Bo, bo co? <laughs> Bo kurwa co, ludzie się odwrócili? Kto się kurwa odwrócił? Ludzie, nie wiem, jak coś jest wszystko ładnie przedstawione, to chyba kurwa ludzie wierzą w to, a nie jeżeli są jakieś oskarżenia jebane, że mam cztery tysiące złotych, ojejku, w jedną noc, w jedną godzinę jeszcze mogłeś powiedzieć i w ogóle, jeżeli nic z tego nie mam, okej, rozumiem. Mm, dziewięć piętnaście, wypromować cheaty.
Tylko to wysłał, no to jest normalne, że ktoś chce się wypromo wypromować swój filmik, żeby jak najwięcej osób to zobaczyło.
Aha, no właśnie, bo póki nagrałeś filmik, tak? Yy, cała prawda o Sebixie, idealnie, fajnie, tak jak w dramy normalnie. I wypromowałeś właśnie tym samym cheaty. sześć dwadzieścia pięć.
Sebix tak samo dzisiaj pisał na Crafcie,
Skoro ty wysyłasz, to ja też. Aha.
wrzucił nowy odcinek, wysłał,
Chodzi o to, że Poki tak, wysłał to każdemu, znaczy no każdemu, no dobra. Nie mówię, wysłał to po prostu, no to ja też wysyłam, tak? Skoro ma być tak, no to będzie tak. sześć czterdzieści sześć. Wszystko zajebane, kurwa.
Mówi, że wszystko jest zajebane, ale jak mogą być teksty zajebane o nim?
Aha, tutaj jest ogólnie sprawa taka do, nie wiem jak się nazywa, lekarz od uszu, ponieważ ja powiedziałem, gdzie, która to jest minuta? dziesięć trzydzieści pięć, dziesięć trzydzieści pięć, koło. Ja do nikogo nie wysyłam, jedynie na moim Discordzie. A to chyba nie to.
Jak my nawijamy tam... Na sekunda.
więc to jest takie pierdolenie. Swoje odcinki,
Dobra, tutaj tego nie ma. Ale mówi, że, yy, że ja powiedziałem, że jest zajebany tekst. A ja tam powiedziałem, że jest zajebany, zajebana produkcja. Ponieważ jest takie coś, wbiję sobie na swój kanał. Jest takie coś jak, nie wiem czy wiesz, ale jest takie coś jak prod, sam to u-, mówisz. Prod Pokikox. Prod Pokikox, prod Pokikox, prod Pokikox. Jeżeli nie zapierdalasz bitów, nie wiem, nie chcę wchodzić na te śmierdzące disy. Ale dobra, skoro ty uważasz, że ty stworzyłeś tego bita, no to dobra, rozumiem. Jesteś, jesteś po prostu fajnym gościem, który po prostu potrafi fajne bity tworzyć. Spoko. Yy, dobra.
jedenasta trzydzieści, jedenaście trzydzieści.
Chorągiewką, jak napisze u mnie komentarz, że na przykład
A, że mam się ogarnąć i grać jak inni, grać jak czyści gracze. Czyli mam przestać grać na cheatach, ale tym samym yy, mam być gorszych od tych ludzi, którzy grają na cheatach. Czyli tak to wygląda, że Kawa nic z tymi cheaterami nie robi, ale mam przestać grać jako jedyny z tej cząstki ludzi, którzy są na cheatach, tak? Okej, rozumiem, nie wnikam tego. Jestem znowu, niestety musiałem ze dwóch. dwanaście dziewięć. siedem, siedem.
Nieważne ile procent kto jest graczy, ile osób jest, ile osób graczy, jeżeli ktoś cheatuje, no to czy to znaczy, że ty też będziesz, musisz cheatować albo możesz.
Tak. Nie wiem, Rączek, ty sam cheatujesz, sam Poki cheatuje, dużo ludzi też cheatuje, każdy ma swoje cheaty, miał kiedyś, nawet na tej edycji jest dużo osób, co, co cheatuje. Nie wiem, wbijanie na, na duele i cieszenie się z tego T P A, pokażę wam topkę, jak wyglądają duele, no to co, to nie jest psucie crafta, kurwa, przypadkiem też? Rączek, ty kurwa hipokryto zajebany. dwanaście trzydzieści cztery.
No i tym bardziej cheatować w taki sposób, że niszcząc totalnie
Co, co niszczyłem? Co zniszczyłem, kurwa? Czy ja to szerzyłem? To Poki, kurwa, szy-, y, szerzył to. Ty to nagłośniłeś, nie ja. Ja zniszczyłem ekonomię. Ale co z tego mam niby? Co ja mam z tego, kurwa? Powtarzam po raz kolejny. dwa tysiące sześćset złotych wydałem w błoto, koksów pereł nic z tego nie mam. Jak chcecie, to sobie sprawdźcie vlogi, co kupiłem. Nic kurwa nie kupiłem. Emeraldy, co wydałem na bojki, dałem y, białemu misiowi na emeraldy, tak? Tak samo miałbym tysiąc czterysta złotych y, w dwie nocki. E, dwanaście pięćdziesiąt pięć. Jest, mówiłeś tutaj, że dużo osób się zawiodło.
którzy po prostu się zawiedli.
Okej, nie wnikam. Jeżeli ktoś się zawiódł, to przepraszam. Tak jak powiedziałem, przepraszam. trzynaście pięćdziesiąt.
Wiemy, że naprawiłeś serwer.
Tak. Wiemy, że naprawiłem serwer i zaraz powiem, że go zepsułem.
To już akurat wiemy. Ale to nas za bardzo teraz nie obchodzi, bo sam go zepsułeś.
Bo sam go zepsułem. Tyle, że kopałem i wywaliłem to w błoto. Po raz szósty gadam. Eee, czternaście pięć. Jedzie.
E, tutaj chciałbym jeszcze dodać, żebyś perły wywalił.
Tak, trzysta pereł miałem wywalić, z czego miałbym y, trzysta pereł wywalić, ponieważ kurwa, nie wiem, moje nocki się nie kopią. Yy, nie wiem, z dwóch nocek ile miałbym pereł, kurwa? Z tysiąc? Nie wiem. Nic nie kupiłem, sprawdźcie sobie logi, tak jak samo powtarzam. trzynaście trzydzieści trzy, a nie, chyba czternaście trzydzieści trzy. czternaście czterdzieści, trzynaście, o.
i yy, kupił zawsze cały hajs M E i dał na inne konta.
Tak.
No
To, co Szwyc pisał, to... bo wiedział o tym, że ja kopałem, ale nie dałem tego hajsu, ponieważ dwa tysiące sześćset złotych, tak jak widzicie, kupiłem na turbodropy, więc to jest pierdolenie bez dowodów, pierdolenie, tak samo dobierki skąd.
E, czternaście pięćdziesiąt trzy.
Już tego nie ma jak usunąć. Się stało.
No właśnie, no też byśmy chcieli jakiś dowód, że biały miś wywala to, ale ja, ja w to nie
A, że Rączek powiedział czy ktoś tam, że ma wszystko usunąć. Ale co ma usunąć, kurwa? No nic coś, kurwa. Ja nic nie kopałem, jak, znaczy ja nic, kurwa, nie mam, no ja pierdolę. No co ma kawał usunąć? Weźcie już, zejdźcie z niego, kurwa. Yy, też chcę jakiś dowód, że kopałem z innymi. No kurwa, no. A jaki tutaj ma być dowód, kurwa, no. Zobacz to, no. Ja też chcę mieć dowód. Ja też chcę mieć dowód, że, nie wiem, to co kopiesz tutaj, to co kopiesz tutaj, nie wiem, te całe tunele, te całe stoniarki, że ty komuś nie dałeś temu.
jeszcze szybko.
Tak samo jak wbijasz na koncie swojego kolegi. Gdzieś tu będzie zaraz, jak będzie czat odpalony. O jest, nawet na, na, na tabie. Że wbijasz na konto twojego kolegi, którego też możesz podpierdolić, że grasz sobie na tym y, meteorze, no to fajnie się masz. Tyle mam jak coś do was, więcej już nie robię, bo mi się nie opłaca, nie chcę nic takiego czegoś robić. I to tyle, no nie pozdrawiam was, kurwa. Powtarzam kolejny raz, wydałem tysiąc sześćset, dwa tysiące sześćset złotych w błoto, co jest na filmie. Yy, moje community craftowe, czyli te dziewięćdziesiąt osób, które zebrałem, cały czas się trzymią i jako jedyny ty tylko to psujesz. Ja nic z tego nie mam. Także no tyle. Wierzcie w co wierzcie, ja mam wyjebane, kurwa, już nie będę. Wracam po prostu do swoich spraw. Może coś tam się YouTube'em jeszcze zajmę, ale wyjebane mam to. A, i sprawa chorągiewek jeszcze została poruszona wtedy. Yy, chodzi o to, że ludzie zobaczą twój filmik, zobaczyli twój filmik i od razu mówią, że wow, bez moich wyjaśnień, ale chuj tam, nie? Sebix od razu jest, kurwa, wiesz, chujem, że zawiodłem się i w ogóle, nie? Ale potem jak nagrałem, kurwa, te, te wyjaśnienia też, to potem, kurwa, już widziałem, ile osób się nawróciło do mnie, ale dobra, jebać to, wiem, że oczywiście odpowiecie na to, ale ja wam mówię, że już nie odpowiem na to, mam was wyjebane. No i nie pozdrawiam was, a prawdziwi widzów, trzymajcie się i cześć.